Nasza firma zajmuje się szukaniem wody pod studnie głębinowe metodą tomografii elektrooporowej. To profesjonalne badanie pozwala na kompleksowe określenie budowy geologicznej danego obszaru ze wskazaniem najkorzystniejszej lokalizacji ujęcia wody pod studnią. W trakcie pomiaru badana jest oporność gruntu poprzez rozwinięcie i podłączenie przewodów z elektrodami w linii prostej na długości np. 400 metrów. Wytworzone pole elektryczne pozwala na uzyskanie obrazu elektrooporowego wskazującego warstwy nieprzepuszczalne, np. gliny, iły oraz warstwy wodonośne, w tym warstwy piaszczysto-żwirowe lub utwory kredowe czy jurajskie. Zaletą badania jest jego bezinwazyjność oraz precyzyjność wskazania głębokości zalegania warstw zawodnionych. Wówczas mamy informację, jak głęboko trzeba wiercić studnię. Jeżeli chcesz zbadać swój teren, zadzwoń pod numer 601 921 922.